Dzień dobry Państwu, kłaniamy się nisko. To jest kolejna rozmowa na portalu WP SportoweFakty. Dziś naszym gościem jest przebywający na żużlowym urlopie były trener ROW Rybnik, pan Piotr Żyto. Panie trenerze, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jak ten urlop mija i jak długo on potrwa? To jest moje pierwsze pytanie. Planuje pan przerwę od żużla, czy zanosi się raczej na szybki powrót do pracy po tym chyba niespodziewanym rozstaniu z Rybnikiem?
A wie pan co, spodziewany, niespodziewany to już jest historia. Myślę, że na razie mi jest tu dobrze i mam dużo, dużo zaległości, bo przecież wiele lat człowiek spędzał poza domem, a jest tutaj dużo do zrobienia, do uporządkowania, zwłaszcza moje te archiwa tam żużlowe, bo mam takie w sumie dwa pokoje typowo żużlowe. I to zawsze się tylko gdzieś składowało, a teraz trzeba to wszystko jakoś poukładać, żeby wiedzieć, gdzie co jest, jak. Planuję też odmalować te pokoje, także pracy, planów jest dużo i akurat zima jest, to na dwór się mniej wychodzi na powietrze, a w domu jest dużo do zrobienia.
A telefon dzwoni? Albo co by było, gdyby zadzwonił i ktoś by złożył propozycję? Pan byłby w ogóle zainteresowany, czy raczej wolałby pan odpoczywać teraz od żużla?
Na tę chwilę raczej chyba nic bym nie podjął żadnej pracy, bo no, czuję się teraz dobrze, odpoczywam naprawdę po 46 latach, bo jako zawodnik, potem trener, <clears throat> człowiek zawsze był poza. Myśmy z żoną takie rezime zrobili i okazało się, że 15 lat poza domem byłem. Sam też, bo to najpierw były małe dzieci, potem żona się teściową opiekowała i po prostu nie mogło być ze mną, tak? Także wszędzie sam, wszędzie. No i tak troszkę już się to znudziło i teraz jest fajnie.
Warto było być w Rybniku, wrócić do Polski, żeby podjąć tę pracę? Czy żałuje pan, czy mówi pan sobie, że w sumie patrząc na to, jak się to potoczyło, to po co mi to było? Zadaje pan sobie to pytanie, czy wszedłby pan jeszcze raz do tej rzeki?
Wie pan, ja wróciłem do Szwecji, no bo tam już się kontrakt skończył, tak? Ja nie, chętnie bym tam został. Naprawdę tam jest zupełnie inny żużel, inne podejście, inaczej to wygląda. Co prawda troszeczkę to wszystko podupada, bo to też swemu tam za dużo nie działa w tym szwedzkim żużlu, żeby to podnieść poziom i tak dalej, ale jest tam zupełnie inaczej, spokojniej. A tutaj no wróciłem, była propozycja, miałem nadzieję, że utrzymamy się w tej lidze, nie utrzymaliśmy się. No i kolej rzeczy, że Mam wolne.
Mhm. Powiedział pan o tym, że to odejście z Rybnika to już przeszłość, nie ma sensu o tym rozmawiać. Jak pan się jednak domyśla, ja chciałbym o tym chwilę porozmawiać. Ja powiedziałem, że to zaskoczenie, pan, że niekoniecznie. Pan się spodziewał, że ta współpraca nie będzie przedłużona, coś na to wskazywało. Jak wyglądało to rozstanie z prezesem Krzysztofem Mrozkiem od kulis?
Tak, gdzieś przeczuwałem, podejrzewałem po zachowaniu prezesa też, bo znam go już troszeczkę i wiem w jakich sytuacjach, jak postępuje. A rozstaliśmy się.
To z czego pan wyczytał, że dojdzie do tego rozstania? Z jakich zachowań prezesa?
<laughs> A to już moja tajemnica, bo nie będę tego wszystkiego zdradzał. <clears throat> Poza tym, co tam, no, pożegnaliśmy się w zgodzie. Zrobiłem pożegnanie w klubie, także uścisnęliśmy sobie dłoni i dziękuję, do widzenia. Coś było, coś się skończyło, kontrakt się skończył, wypełniłem go do końca i koniec przygody z Rybnikiem.
Mhm. Czuje się pan rozczarowany, rozgoryczony, oszukany jakoś przez prezesa Mrozka, że ta współpraca nie została przedłużona, no bo można było odnieść wrażenie, że stał pan murem za jego wszystkimi decyzjami, za ruchami, które prezes też wykonywał, no i wszystko wskazywało na to, że w tej sytuacji z takim trenerem należy przedłużyć współpracę. Czy dla pana ta decyzja prezesa jest rozczarowaniem?
Jaki prezes Mrozek jest, to wszyscy wiemy. I ma różne swoje koncepcje, swoje jakieś plany. <clears throat> Bardzo lubi co roku wszystko zmieniać i to nie jest dobre, wydaje mi się, bo po prostu nie ma tej stabilizacji takiej w klubie. Chodzi mi o skład zawodniczy i tak dalej, bo inne kluby normalne podchodzą do tego, że zawsze wymieniają te słabsze ogniwa na lepsze, starają się wzmocnić to. A tu jest tak, że co roku wszyscy zawodnicy do zmiany i no i tak jest. No. To jest.
Czyli brak stabilizacji jest w pana ocenie jakiejkolwiek, takiej nawet podstawowej stabilizacji jest największym problemem ROW Rybnik, że wszystko jest budowane co roku od zera.
No tak, no teraz być może przyjdzie nowy trener, może na dłużej zostanie. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest młody i na pewno też będzie wsparciem dla tych młodych zawodników, bo był mechanikiem i zna pewne te inne rzeczy odnośnie ustawienia silników i tak dalej. <clears throat> A wiem, że został zatrudniony drugi mechanik w końcu też, także no, tam się coś ruszyło w tym klubie.
Co pan sądzi z perspektywy czasu o wszystkich wypowiedziach prezesa Mrozka, które mogliśmy przeczytać w trakcie minionego sezonu, głównie tych dotyczących atmosfery, bo jedno widzieliśmy na obrazkach z parku maszyn, tymczasem prezes Mrozek zapewniał nas, że wszystko jest w najlepszym porządku, że nadwyżka seniorów nie jest problemem, wszyscy ze sobą się dogadują. No, czasami mieliśmy wrażenie, że prezes Mrozek mówi o zupełnie innych rzeczach niż te, które widzimy choćby w telewizji. Jak to wyglądało z pana perspektywy i czy te wypowiedzi panu też przeszkadzały jako trenerowi?
Prezesa wypowiedzi nie przeszkadzały, na końcu tylko troszeczkę niefortunnie się chyba wypowiedział, że o mnie, że jakoś tak nie miałem zapału do pracy i nie pracowałem z młodzieżą, co jest wieloletnią bzdurą, bo z tymi chłopcami naprawdę treningów przeprowadziłem wiele i byli zadowoleni z tych <clears throat> treningów. W końcówce roku mieliśmy przecież, musieliśmy nadgonić, mieliśmy zaległości z treningami, bo wiadomo, Ekstraliga wymaga od klubów konkretną ilość treningów dla adeptów, dla młodzieżowców, dla adeptów 250, dla zawodników 250. Także na przykład we wrześniu mieliśmy, Antek prowadził treningi na pitbike'ach, a ja na dużym torze. Także mieliśmy we wrześniu 14 treningów, czyli co drugi dzień prawie. I do 15 października też 10-12. Także no było tego ogrom. Sprzęt padał, bo zawodnicy zaczęli coraz więcej gazu trzymać i nawet takich młodych chłopców widać było u nich zaangażowanie i jazdę, i nawet jedna mama adepta mówi, co pan z nim zrobił, że on tak gaz trzyma. No, po prostu zaczęli jechać, zaczęli podnosić swoje umiejętności, pozbyli się tego strachu, jechali z gazem. Także że to jest akurat tutaj nietrafione. A co do wypowiedzi?
A usłyszał pan rzeczywiście na zakończenie tej współpracy, że brak zapału, zaangażowania to był jeden z powodów rozstania?
Nie, ja tylko wyczytałem to w artykule gdzieś, <clears throat> w przeglądzie sportowym, zdaje się.
Powiedział to. A jakie powody zostały panu przedstawione, że się rozstaliście?
Nie było żadnych powodów, bo kontrakt się kończył i nie został przedłużony.
W takim razie to oficjalnie. Mhm.
Tutaj <clears throat> ja <clears throat> nie usłyszałem od prezesa żadnych powodów, nie było takiej rozmowy.
A jest pan rozczarowany, że pan o nich przeczytał w mediach, a nie usłyszał twarzą w twarz przy okazji choćby tego rozstania, kiedy się żegnaliście w klubie?
No tak, wydaje mi się, że normalni faceci tak rozmawiają, że mówi coś nie pasuje, to siadamy w dwójkę i sobie wytłumaczymy, tak, o co chodzi. A tego nie było. No ale to już jest, mówię, przeszłość, tylko boli, że <clears throat> gdzieś tam w prasie się wypowiada prezes nie na te tematy i niezgodne z prawdą. Także tutaj Tylko tyle mam. A co do atmosfery, bo też no, trzeba było gasić pożary, bo na przykład ten z tym nie chciał jechać w parze, ten musiałem to wszystko układać jakoś tak, żeby to miało ręce i nogi. I nie było tak najgorzej, bo też telewizja wielokrotnie łapie moment, a nie pokazuje, jak jest dalej, tak? I skupiała się w tym roku, <clears throat> szczególnie w ubiegłym sezonie, na Petersenie, który wiadomo jaki jest wybuchowy i tak dalej, ale nie pokazywali potem, że sobie podał rękę z Tungate'em, czy już potem rozmawiali i tak dalej.
No, prezes Mrozek miał teorię, że telewizja wręcz poluje na Nickiego Pedersena, żeby znaleźć jakiś moment i go później pokazać w kuchni meczowej.
Ale to też mogę się z tym trochę zgodzić, bo rzeczywiście gdzie nie było, gdzie nie mecz, to tylko koło Petersena chodzili i szukano, co on teraz zrobi, tak? Także tak nie do końca to wszystko było. <clears throat> Oczywiście <clears throat> zawodnicy nie byli zadowoleni, że był jeden więcej, ale z drugiej strony każdy z nich, tak jak już mówiliśmy, na przygotowanie do sezonu dostał i to nie małe pieniądze. Także że ja rozumiem, jeżeli by były na przygotowania mniejsze pieniądze, a za punkty wielkie, tak jak kiedyś taki był zamiar, żeby to zrobić, no to wtedy rozumiem, że zawodnik nie startuje i nie zarabia. Ale tutaj mieli przelane pieniądze, a skład, no, jechali jak jechali, jakby każdy pojechał na swoim poziomie, gdzie niektórych było stać na więcej, no to wtedy utrzymanie na pewno by było.
Mhm. W takim razie dopytam jeszcze o te wypowiedzi prezesa Mrozka, a głównie o tą nadwyżkę seniorów w składzie. Czyj to w zasadzie był pomysł, bo ja rozmawiając z prezesem Mrozkiem po sezonie miałem już wrażenie, że on decyzję próbuje przerzucić na pana, że to pan chciał tego dodatkowego seniora w składzie i że on spełnił w zasadzie pana prośbę. Jak było w praktyce i czy z perspektywy czasu uważa pan, że Nicki Pedersen był po prostu niepotrzebny, bo nie byłoby tych wszystkich nerwowych sytuacji?
No tak. <clears throat> Przed sezonem jeszcze w listopadzie rozmawialiśmy, bo już tam był skład. No i od razu z Petersenem prezes zaczął rozmawiać. No i mówię, no, też się na to zgodziłem. To nie można powiedzieć, że prezes sam sobie wymyślił. No wymyślił, rozmawiał z nim, no ale <clears throat> też za moją aprobatą, no i żeśmy rozmawiali. No i Petersen początek sezonu naprawdę miał też dobry, bo pierwszy mecz 12, potem w Grudziądzu też bardzo dobrze pojechał. No ale im dalej w las, tym gorzej było i potem się niesnaski zaczęły.
Bo wiadomo, jak jest Nicki, on nie lubi przegrywać nawet ze swoimi kolegami z drużyny, prawda?
A dlaczego z pana perspektywy zaczął przegrywać?
<clears throat> Także
Co było jego później kłopotem, że jego forma spadła?
miał problemy ze sprzętem, nie był na tyle szybki, żeby no wygrywać, tak? W Częstochowie na tym dłuższym torze przecież pretensje do Tungate'a o wszystko, a sam był tak wolny, <clears throat> przepraszam, że jeszcze młodzieżowiec by go dogoniał na ostatnich metrach. <clears throat> Także sprzęt potem zainwestował w jakiś tam silnik, kupił, troszeczkę było lepiej. No a na koniec sezonu no, troszkę przytył i zaniedbał się, także że no, to też miało powody. A zwłaszcza w starszym wieku, jak wiem, to jak się przytyje, to ciężko potem to wszystko zgubić. Trzeba pracować dwa razy więcej niż ci młodzi zawodnicy.
Powiedział pan o tym gaszeniu z pożaru, że jeden zawodnik z drugim nie chciał jeździć w parze. Chciałem zapytać o szczegóły. Rozumiem, że zmierza pan do tego, że w zasadzie to wszyscy nie chcieli jeździć z Pedersenem, tak? To ma pan na myśli? Czy jeszcze były jakieś inne konflikty w tym zespole?
Nie, nie wszyscy tam były różne rzeczy, no i trzeba było to, ten chce jechać z tym numerem, ten nie chce tak i po prostu ciężko było prowadzić tą drużynę. Ja nie chcę wymieniać nazwisk, bo to już jest po czasie i po co to mówić, po co to roztrząsać, ale tak było i nie była to łatwa praca z tak wieloma indywidualnościami, można powiedzieć.
Mam wrażenie, że Nicki Pedersen, kiedy mu nie szło, wziął sobie w pewnym momencie pana na celownik i mówił bardzo dużo o pana pracy, wręcz podważał pana kompetencje, mówiąc, że nie był pan na tyle zaradny, żeby poradzić sobie z sytuacją w Rybniku, dlatego w wielu kwestiach prosił pan o pomoc prezesa Mrozka. Chodzi głównie o to zarządzanie nadwyżką seniorów. Co by pan Duńczykowi na takie argumenty powiedział?
Niech się zajmie reprezentacją Danii i osiągnie wyniki, to wtedy będziemy rozmawiać. Ja nie mam zamiaru z nim polemizować w ogóle na ten temat, bo jak jest dobrze, to Nicki jest ok, jak jest źle, wielokrotnie pisaliśmy, rozmawialiśmy, to nie było tak, że było powiedziane, jedzie ten i ten i koniec. Z każdym była rozmowa, były dyskusje. Mam to gdzieś tam sobie zeskanowałem, zeskserowałem, może nie skserowałem, ale zapisałem sobie te rozmowy, bo zupełnie inaczej było, jak coś mu szło, a jak już potem nie, no to wtedy wszyscy są dookoła winni, tylko nie Nicki Pedersen. I tyle.
Te krytyczne wypowiedzi Nickiego pod pana adresem, to one miały miejsce jeszcze w trakcie sezonu. Pan próbował jakoś z nim to wyjaśnić, usiąść do stołu, o tym porozmawiać, czy machnął pan na to ręką i zostawił tę sprawę?
No ja w trakcie sezonu nie widziałem jakichś takich mocno krytycznych w stosunku do mnie rzeczy. Dopiero po sezonie, kiedy tam się rozwinął,
W trakcie sezonu Nicki Pedersen też się wypowiadał, że pewne rzeczy mu się nie podobają, jeśli chodzi o zarządzanie składem.
no, że się mu nie podobają, no ale musi się podporządkować. Gwiazdom wielkim też <clears throat> niekiedy dużo rzeczy się nie podoba, a on nie umiał się podporządkować, bo zawsze był tak nauczony, że w każdym klubie wszystko kręciło się wokół Nicki Pedersena. A tutaj tego nie było i to mu się nie podobało.
Ale nie widział pan też potrzeby po jego wypowiedziach medialnych, żeby usiąść, jakoś spróbować zakopać, nie chcę powiedzieć topór wojenny, ale unormować tą sytuację.
Ja no powiem panu, kiedyś może pokażę, może napiszę książkę, to wtedy będzie <laughs> ciekawa bardzo, <clears throat> to wtedy widać będzie, że po prostu rozmowy były normalne, to nie były jakieś takie... Ja mu tylko raz wytknąłem po meczu w Częstochowie jego zachowanie i tak dalej. I potem może od tego czasu też inaczej podchodził. Do mnie mówi w Częstochowie, ty musisz rządzić, jesteś boss. No to go zmieniłem i on mówi, czemu nie jadę? No bo ja jestem bossem, ja nie będę, taką mam decyzję, tak? No i tak było, no. To tutaj dużo mówić.
Mhm. Myśli pan, że Nicki Pedersen jeszcze znajdzie klub, że na którymkolwiek poziomie rozgrywkowym to jeszcze będzie wartościowy zawodnik, czy raczej jego kariera to już powoli jest rozdział zamknięty?
Wie pan, no Kraków tam czytam, że dosyć mocno o niego zabiega. A czy on wystartuje? To nie mój problem. To niech sobie Niki szuka klubu i niech <laughs> inni się z nim męczą, jeżeli z nim podpiszą kontrakt.
To na koniec już, skoro rozmawiamy jeszcze o przyszłości, zapytam, jaka przyszłość według pana czeka ROW Rybnik z tym składem, który udało zbudować się na Metalka z drugą Ekstraligę. Nie brakuje wielu głosów krytycznych, głosów rozczarowania, bo wielu kibiców liczyło, że ta drużyna po spadku będzie mocniejsza. Co pan sądzi o tym składzie budowanym już, jak się domyślam, bez pana udziału?
Tak, beze mnie, to prawda. Co można powiedzieć? No, to trzeba pytać chyba prezesa Mrozka, co on uważa, jak uważa. Skład jest złożony z zawodników, którzy jeździli. To jest taki skład na środek tabeli moim zdaniem, bo no, nie wiem, nie powiedziałbym na przetrwanie, bo Rybnik ma pieniądze i tam nie ma problemu z tym, ale no, widocznie od tego roku zostaną budowane te podstawy, tak jak mówię, że coś nowego będzie i będzie dobierany kolejni zawodnicy. Już tam gdzieś czytałem, że prezes rozmawia z Drabikiem, go namawia, ma wizję sprowadzenia Tangate'a też, jeśli Częstochowa spadnie. No i Tyle, no zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie, bo czasami podpisuje się kontrakt z wielkimi nazwiskami, a one już nie jadą, tak? A tutaj są zawodnicy, którzy jeszcze coś chcą osiągnąć w tym sporcie, tak mi się wydaje i może też coś z tego fajnego wyjść.